Proszę, żebyście wszyscy założyli paski na kije od spodu. Są od spodu, ręce mają wisieć sobie na paskach i odpoczywać.
No, brawo. Druga.
I słuchajcie, to ćwiczenie będzie polegać na tym, że będziemy używać po prostu kija do tego, do czego służy. Czyli będziemy sobie maszerować. Rozpoczynamy marsz od jednej nogi, jednej ręki.
Odkładaj.
Jeżeli lewa noga, to prawa ręka i odwrotnie. To ćwiczenie po, po, pomoże nam zrobić takie ćwiczenie. Spróbujcie w ten sposób zrobić wykrok naprzeciw i naprzeciw.
Rozporek tak.
O, i tak, i dokładnie.
Brawo.
Nie zmieniamy. Na razie maszerujemy w miejscu. Udaje wam się?
Daje nam się!
Dobrze.
No dobra.
Dobrze. Tak jest. E, uważaj, bo wywiórka. Elegancko pod paszką. O. Uwaga. Pod paszką. I wy szukacie tylko znaków niebieskich.
O.
Jakiekolwiek inne spotkacie, nie dotykacie i nie ruszacie.
W którą stronę mamy iść?
Uwaga, jeszcze raz komenda. Szukacie niebieskiego. Innych kolorów nie ruszacie. Czy to jest jasne?
Dobra?
Tak.
I co?
Okej. Okay. E, zaraz będziemy szli razem. Ruszymy wszyscy razem. Pan Przemek będzie prowadził.
Uwaga, druga informacja.
Dobra, my, my niebieskiego szukamy.
Druga grupa, grupa żółta.
Pan Jasiu.
Taka, takiego znaku.
E, Yellow. Żół, żółci szukają takiego znaku. Po patykach, jak po drodze, ruszy żwawo cała grupa, a na końcu drogi będzie mała górka liści kupa.
Widzieliście tutaj?
Po patykach jak po drodze.
To droga?
Droga prawa, droga lewa, jest opona i dwa drzewa. Między nimi sznurek leży, tam gdzie sznurek iść należy.
Wow!
Mhm.
Do boju.
Sznurek!
Oni myślą, że sznurek
Ciągnąć to!
Marianna! A, znaleźli coś!
Ciągnij sznurek, ciągnij sznurek cały. Gdzie jest sznurek?
Bardzo grube, długo rosło. Trzeba szukać wokół niego i odnaleźć, co przyniosło.
No to grupa. Drzewo.
Pokrzywy idzie.
Ja też?
Ty też, a co ty, ty nie...
Wszyscy! To nie, to Jezu, takie
Wszyscy.
Ja Jezu, ale pokrzywy.
pokrzywy.
Czoło. Obróć się teraz, obróć się teraz. Na czoło. Tutaj sobie wisi ogon. Wiążemy to na supeł.
Dobrze to robimy.
Na supełek.
Uwaga, jeszcze nie zakładamy. Powolutku, ty sobie to sama załóż, a on ci to z tyłu ładnie zawiąże.
Słuchajcie, my się musimy nauczyć, bo my jesteśmy na takiej wycieczce, żeby, żeby też potem pokazać,
I uczymy się. Asia, ona zrobi to. To idzie do tyłu, to idzie najpierw do tyłu.
żebyś wiedział, jak się zachowują prawdziwi komandosi.
Najpierw rozwiąż, rozwiąż, najpierw teraz o tak, teraz tak. Dobrze, wiążemy temu z przodem, bardzo ładnie, pomagamy sobie.
Mocniej. Ale ty się nie ruszaj, bo ja cię nie mogę teraz zawiązać. Dobrze masz na czole?
Uwaga, Jacek.
Trzymaj. Sobie.
Dobrze, Olek.
Się sobie zjem.
Tuż przy drodze sterta drzewa,
Sterta drzewa.
I po co się śpieszyć?
znak niebieski znaleźć trzeba i popatrzeć się przez drogę.
No i gdzie ten znak jest, Łukasz?
Na wprost. Ja wam szukać nie pomogę. <laughs>
Wszyscy, Łukasz, poczekaj na swoich, Łukasz, poczekaj na swoich.
No to oni są z, właśnie z tej drużyny.
No to tylko jest.
Jest!
Aha!
A co tam jest?
Brawo. Brawo.
Soczki! Wow!
Dalej pijemy.
Ustawić się znowu do dekoracji. Była komenda siadać?
E, powiem wam, że to jest jedna z trudniejszych zagadek. Chcieliście pobiec i wziąć e, e, skarby, tak? Za znakiem, tak? Kto chciał pobiec?
Ja.
Chcesz ja. Sprawdzić? No. Ruszaj. Poczekaj, poczekaj.
Co tam jest? Jacek.
Czekaj,
Jacku, powoli.
Jest tam coś?
Nie wstydź się!
Nie ma jak tam dojść w ogóle, nie?
Aha.
Jagody.
Dobrze.
Ja mogę spróbować?
Więc posłuchajcie, nie jesteś z tej grupy. Słuchajcie. Biały znak naprzeciw drogi.
Gdzie jest droga? O, zobacz.
Biały znak naprzeciw drogi.
Gdzie jest droga? Zobacz.
Jeżeli tu jest znak, to naprzeciw droga gdzie jest?
Po drugiej stronie.
O, ja nie. Ja nie jestem drogą.
Rozejrzyjmy się dookoła.
Łukasz, chodźcie.
Biały, słuchajcie dalej, to słuchajcie dalej.
Łukasz?
Biały znak naprzeciw drogi, tam choinki pieniek mały.
Stop, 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 słuchajcie do końca.
Oni sobie szukają.
Pod gałęzie zajrzeć trzeba i zobaczyć, co wam dały.
Kamil, poczekaj na wszystkich. Cała drużyna biała idzie razem. Cała drużyna biała.
Cała drużyna biała.
Jeszcze raz czytaj głośno.
Pod choinki, pod gałęzie zajrzeć trzeba i zobaczyć, co wam dały. Pieniek mały był chyba na kartce jeszcze, nie?
Jeszcze raz czytaj głośno.
Pieniek mały.
Tam choinki pieniek mały, pod gałęzie zajrzeć bla, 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 bla,
O!
Wow!
bla, bla, bla.
Żółta grupa pani Asi do pana Rafała.
Do przodu. Do przodu.
Za panem Rafałem.
Moja drużyna za żółtą.
Pan
Druga drużyna niebieska za Łukaszem.
Łukasz, pilnuj swoich.
Żółty znak, a z lewej kamień. Na nim cyfry są magiczne. Za kamieniem pieniek stary, on rozda wam towary.
Tam, tam, Grzesiek, tam jest kamień.
Stop, stop, brawo.
Za kamieniem pieniek stary.
Adaśko Brzuski, powiem ci.
Za kamieniem, za kamieniem pieniek
Za kamieniem pieniek stary.
Za kamieniem pieniek stary.
stary.
No i co? Nic nie szukają, to idziemy dalej.
Tak, o, tak, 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 tak.
Idziemy, nie ma tak.
Łukasz, gdzie twoja drużyna? Łukasz?
Stój przy swojej drużynie.
Chodź.
Brawo!
Słuchajcie. Informacja do tych znaków jest taka. O, Piotr, Piotr, oczywiście.
Smakowało.
Już w oddali mostek widać. Te trzy znaki was witają.
Podnieś głowę. I szukamy punktów, które na mapie coś nam mówią. Zaczniemy identyfikować miejsce. Wiemy, gdzie jest start?
Tak.
Tu gdzie stoimy. Dlaczego tu jest start?
Bo tu zaczynamy.
Bo co jest przed nami?
Most.
Widzimy most, tak? A co na tym moście jest?
Autostrada.
Wiemy.
Autostrada.
Co znaczy, że musimy gdzie dalej pójść? Poza?
Prosto.
Jakie jest później ważne miejsce, którego szukamy?
Roz tu.
Widzimy? Musimy się znaleźć w miejscu, w którym rozchodzą się dwie drogi. Czy to jest jasne?
Tak. Tu jest zakaz.
Łukasz, bierzesz tę mapę w rękę i prowadzisz całą drużynę do rozejścia się dwóch dróg. Czy to jest jasne?
Tak.
Wszyscy powoli za Łukaszem. Dziękuję bardzo.
Łukasz, Łukasz jest mapnikiem.
Łukasz, mapa i stajemy przy nasypie. I klucznicy do Łukasza.
Na bok auto.
Na bok!
Uwaga!
Chodzimy.
Wszyscy.
I zaraz ją.
Piotruś, proszę się przesunąć.
Grzesiek, ty też?
Proszę się...
Grzesiek, nie możesz iść!
Proszę stanąć,
Grzesiu!
Po co on idzie?
proszę stanąć. Proszę... Cofnij się, Kamil.
Jeszcze dalej, w rządku, w rządku, w rządku, w rządku.
Kamil, Kamil, cofnij. Odwróć się, cofnij się.
Patyki to.
Adrian jeszcze.
E, bochenek kija weź.
Tomasz! Tomasz!
To. Proszę podejść tutaj do mnie.
Klucznicy poszli?
Halo, wszyscy się proszę tu ustawić.
Chodźcie.
Wszyscy proszę podejść do przodu i ustawić się.
O matko, co, co tu jest?
Grzesiek skarb znalazł.
Zobaczcie.
Wszyscy proszę podejść tutaj.
Łukasz, Łukasz, klucznicy, chodźcie tutaj.
Wyciągniemy. Klucznicy i Łukasz. Łukasz i klucznicy tutaj.
Tam chodźcie wszyscy, do, do, do nich podejdziemy. O jacie!
Klucznicy tu.
Prawdziwą skrzynię ze skarbem znaleźli.
Klucznicy, Łukasz tu. Wszyscy stoją tam po drugiej stronie. Łukasz do mnie. Wszyscy proszę na drugą stronę ulicy, drogi. Wszyscy na drugą stronę do swoich opiekunów.
Grzesiek!
Specjalne uszy.
Niebieski Łukasz jest tutaj, niebieski.
Ten, tą skrzynię musimy dotransportować tam, gdzie będziemy odpoczywać. Otworzymy ją dopiero po...
Teraz
Bo
Olek,
Po.
klucznicy niech nie
Łukasz,
E, bez...
zgubią kluczy.
Łukasz, Łukasz, zostaw to, odsuń się.
Bez tam.
Włóżcie, włóżcie, włóżcie ten kołek.
Proszę bardzo. Olek i Damian. Olek i Damian.
Wy weźcie kołek przez pierwsze ucho.
Proszę włożyć. Proszę bardzo.
Chłopcy się szykują do tych podnoszenia ciężarów, to oni muszą, wiecie.
Niżej, niżej.
Olek idzie z przodu, Damian idzie z tyłu.
Z racji, że skrzynia trochę waży.
Olek idzie z przodu, Damian z tyłu.
Okej, dobra. Dobra. Wynika z tego, że jesteśmy na miejscu.
Uwaga, panowie, podejdźmy bliżej wszyscy. Proszę zobaczyć.
Łukaszu, pokaż kijem, gdzie jesteśmy. Tak jest. Mapa. Mapa się skończyła.
Co teraz dalej robimy?
Idziemy.
Yy, teraz wchodzimy na ośrodek.
Łukasz.
Słuchajcie, teraz wejdziemy na ośrodek, na który zostaliśmy zaproszeni w celu odpoczęcia, napicia się, najedzenia.
Tak jest.
Będziemy jedli kiełbaski, będziecie jedli kiełbaski. I <clears throat> jest taka prośba.
Martyna. Martyna.
Najpierw posilimy się, zjemy te kiełbaski.
I znów będziemy szli.
Im szybciej zjemy wszyscy kiełbaski, tym szybciej klucznicy dadzą klucze i otworzymy skrzynię.
Wszyscy wstają, idziemy ze mną. Chodź.
Chodźcie, wam coś pokażę. Zobaczycie, jeszcze niedawno tutaj mieszkali mieszkańcy. W tej chwili są to budynki, które już są opustoszałe. Nie
Jestem sam ruskim.
Bez komentarzy. Dołączcie, panowie. Jeszcze niedawno. Wolniej. Zaraz przyjdziemy.
No, bo ja konia lubię.
Piotruś. Popatrzcie, jeszcze niedawno ktoś tutaj mieszkał. Musiał tutaj przyjechać, przywieźć chleb. Tutaj mieli ogródki. Już tutaj dzisiaj nikt nie mieszka. Ale zobaczcie.
Ale wszystko do wymiany.
Uwaga, halo. Chodźcie tutaj. Łukasz, chodź tu, chodź tu. Stańmy w cieniu. Popatrzcie, widzicie? Jaki tam jest numer? Co tam jest napisane na tym budynku? Podejdź, Grzegorz, przeczytaj tam.
dwieście siedemdziesiąt dwa.
Kto? A co poniżej jest napisane? Podejdź bliżej. dwieście siedemdziesiąt dwa i co tam jest niżej? Grzegorz, Grzegorz, co jest napisane? Odwróć się do nas, bo nie słyszymy. Słuchajcie. Koło Bolesławca jest taka miejscowość Bolesławice. Ten budynek był przynależny, proszę wstać, proszę wstać, był przynależny do tej wsi Bolesławice.
Do
Tutaj jeszcze niedawno mieszkali mieszkańcy, a tam nieopodal jest bardzo ładna, bardzo ładna e, chata myśliwska. Czy chcecie podejść zobaczyć ją?
Tak.
Tak. Przejdźmy. Dobrze? Chodź tu, Damian, chodź tutaj, chodź tutaj do mnie. Zostaw to. Wyobrażaliście sobie, że w środku lasu jest taka piękna leśniczówka?
Lata.
Dobrze, wracamy, bo może kiełbasa zaczęła się przypalać.
Przypalać. Reprezentuje Stowarzyszenie Trek, które wygrało przetarg, konkurs na organizację dla Was właśnie tej imprezy. Dlatego zrobiliśmy dla Was pamiątkowe dyplomy, żebyście miło nas wspominali i w przyszłym roku też wzięli udział w tej imprezie.
Chcecie w przyszłym roku wziąć udział w takim?
Dodatkowo przygotowaliśmy dla Was broszurki z projektu, który w zeszłym roku organizowaliśmy odnośnie nietoperzy w rejonie wałbrzyskim. Piękne zdjęcia.
I tam jest też zamek Wałbrzych i tam się będziemy wybierali na y, wystawę kwiatów.
Piękne jest to święto kwiatów.
Te, te broszurki dostaniecie w szkole.
Także tak, wyczytujemy, zapraszamy po uścisk dłoni i odebranie dyplomu.
Słuchamy, kogo woła pani Ania.
Adam Buganik.
Czy o czymś zapomnieliśmy?
O skrzynce.
O, no jakbyśmy mogli zapomnieć.
Czy są tacy, którzy mają klucze? Przyjemność mamy, przyjemność mamy poznać prezesa koła, który nas gościł dzisiaj na ośrodku. Prawda, panie prezesie? Pan Grzegorz Stróżewski, tak?
Artur.
Pan Artur, panie Arturze, dziękujemy za, za, za to, że mogliśmy gościć dzisiaj.
Brawo! Brawo! Dziękujemy bardzo.
Ja dziękuję, ja dziękuję, że zaszczyciliście nas swoją wizytą.
Myślę, że to nie było, że myślę, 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 że to nie jest, może to jest pierwszy, ale i nie ostatni raz.
Tak, tak dalekiej odległości od Bolesławca. Ja też liczę na to, że to nie będzie pierwszy i ostatni.
Dziękujemy bardzo, było nam niezmiernie miło. Dziękujemy wszystkim, którzy nam pomogli, tak?
Przepraszam, czy mogę na chwilkę? Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo istotna rzecz. Każdy kijkarz nie może mieć rękawiczek.
Nie może nie mieć rękawic.
Nie może nie mieć rękawiczek.
Co to znaczy? To znaczy, że w tej chwili
Proszę bardzo, dla każdego rękawiczki. Zakładacie je i wracacie bezpiecznie, bez otarć do domu.